Siema, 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 siema. W dzisiejszym odcinku będziemy oceniać na nowy klip, nową piosenkę Mr. Joker oficjalnie 999. Dokładnie, widzowie. Jest to, jakbyście nie wiedzieli, jest to inwalida, jest niepełnosprawny ale ma duży talent. Pierw obejrzymy zapowiedź klipu Gdzie jest mój stary? A więc, widzowie, lecimy z klipem zapowiedzi Gdzie jest mój stary?
Wychowała mnie mama, moja kochana mama, która została sama.
Uuu.
Gdzie? No gdzie jest mój stary?
Uuu, jakie ładne efekty.
Taty tu nie było, tak zostałem wychowany. Mamy jeszcze raz. Wychowała mnie mama, moja kochana mama, która została sama.
Co jest? Ale wjechał.
Gdzie? No gdzie jest mój stary?
No gdzie jest mój stary?
Taty tu nie było, tak zostałem wychowany.
Okej, pierwsza reakcja. Bardzo dobre efekty są zrobione.
Taty tu nie było, tak zostałem.
A więc widzicie, no jest niepełnosprawny, jeździ na wózku, ale i tak ma największy talent. Jeszcze nie wyszło, a mi już z głowy nie chce wyjść. No widzicie, komentarze też są po prostu piękne. I pamiętajcie, jakby ta piosenka już buja w rytm, a to dopiero zapowiedź. Oglądamy całe 2 minuty 6. Nie, tu jest czerwony pasek. Okej, ciekawe, ciekawe.
Wychowała mnie mama, moja
Uuu, tak, widzę, że od początku już leciało.
kochana mama, która została sama. Gdzie? No gdzie jest mój stary? Taty tu nie było, tak zostałem wychowany.
Uuu.
Mamy jeszcze raz. Wychowała mnie mama, moja kochana mama, która została sama.
Mama mnie, mama, moja kochana mama, która została sama, no i hej, hej, no gdzie jest mój stary?
Gdzie? No gdzie jest mój stary? Taty tu nie było, tak zostałem wychowany. Nie interesowałeś się wcale, nie kochałeś mnie, ja kochałem. Jak usiadłem na wózku, tatusiu, nawet mnie nie wspierałeś. Za to ty, mamo, zawsze we mnie wierzyłaś. Żadnym problemem nigdy nie zostawiłaś. Uczysz mnie żyć, dzięki tobie jestem kimś. Kocham cię, mamo, dzięki tobie mogę żyć. Wychowała mnie mama, moja kochana mama, która została sama.
Chowała mnie mama.
Gdzie? No gdzie jest mój stary? Taty tu nie było, tak zostałem wychowany. Mamy jeszcze raz. Wychowała mnie mama, moja kochana mama, która została sama. Gdzie? No gdzie jest mój stary? Taty tu nie było, tak zostałem wychowany. Pamiętam czas naszych wspólnych wakacji, jak pojechałeś tam do koleżanki.
Uuu, ładna zwrotka.
Jak mogłeś być tak nieodpowiedzialny? Jak mogłeś zostawić taki ciężar dla samotnej matki? Prawdziwy facet to by to na klatę wziął. Zobacz, jakie przeciwności w życiu dał mi los. Już nieraz musiałem iść pod prąd, ale nie jestem sam, zawsze mam ją. Wychowała mnie mama, moja kochana mama, która została sama. Gdzie? No gdzie jest mój stary? Taty tu nie było, tak zostałem wychowany. Mamy jeszcze raz. Wychowała mnie mama, moja kochana mama, która została sama. Gdzie? No gdzie jest mój stary? Taty tu nie było, tak zostałem wychowany.
Uuu.
Widzowie, piękna piosenka. Widzowie, nie spodziewałem się. Naprawdę, wiedziałem, że on ma talent na jakiś talentów, ale nie wiedziałem, że aż taki. Piękne. Arcydzieło. Jedna z topowych piosenek, jaką kiedykolwiek kurwa widziałem. Przepraszam, kurczę. Naprawdę gratuluję mamie, która wychowała takiego fajnego, pięknego faceta, dorosłego, wysokiego, przystojnego. Lecz zostawiony łapkę do góry. Jest to cudowne. Cudowne. A słuchalne dosłownie objechałeś widownię? Co to jest? Nie podoba mi się to. Stary odjechał, co? No widzowie, no ostatni raz byłem. Piękna piosenka. Naprawdę. Zobaczmy jeszcze po komentarzu. Ostatni raz. Mr. Joker kiedy to trafia koncertowa gratulacje sukcesu oraz odwagi. Szanujemy takie osoby. Kozak nuda, trzyma się stary, szanujemy, ale o. Też nie od starego pozdrawiam mordzia. Widać, że... Papa widzowie!